Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj powiemy sobie o zmianach społeczno-gospodarczych na ziemiach polskich. Czego dowiemy się na tej lekcji? Dowiemy się, jak rozwijał się przemysł na ziemiach polskich. Poznamy sposób, w jaki na ziemiach polskich doszło do przemian społecznych i gospodarczych w okresie zaborów. Poznamy postacie, które zasłużyły się dla rozwoju gospodarczego ziem polskich. I zaczynamy ogólnie od rozwoju gospodarczego na ziemiach polskich. Po 100 latach od rozbiorów gospodarka w poszczególnych zaborach znajdowała się na różnych etapach rozwoju. Wpływ na to miały m.in. odmienna polityka władz, a także zaangażowanie lokalnych działaczy w sprawy gospodarcze i społeczne. I teraz jak wyglądała gospodarka na ziemiach rosyjskich. Na ziemiach zabranych zakazano Polakom nabywania majątków ziemskich, księżom utrudniono pracę duszpasterską, odebrano kościołowi katolickiemu wiele świątyń i kaplic, wprowadzono zakaz używania języka polskiego w miejscach publicznych, nawet na ulicach miast i drukowania polskich gazet. Nie było polskich szkół i teatrów. Rozwój gospodarczy Królestwa Polskiego był w drugiej połowie XIX wieku bardzo szybki. Jeszcze na początku lat 50. zniesiono granicę celną z Rosją. Miało to zarówno negatywne, jak i pozytywne następstwa. Z jednej strony królestwo utraciło samodzielność gospodarczą i zostało silnie związane interesami ekonomicznymi z resztą Imperium Rosyjskiego. Jednocześnie uzyskało szansę rozwoju produkcji dzięki otwarciu rozległych rynków rosyjskich na polskie towary. Impuls do dynamicznego rozwoju otrzymał także przemysł i system bankowy. Największe znaczenie miały tradycyjne gałęzie przemysłu, takie jak przemysł włókienniczy, górnictwo, hutnictwo, przemysł ciężki i spożywczy. W rolnictwie przemiany następowały wolniej, zwłaszcza gospodarstwa chłopskie były w większości niewielkie, pozwalały swoim właścicielom zaledwie na przetrwanie. Z kolei też właściciele ziemscy mieli początkowo duże trudności w prowadzeniu swoich majątków po uwłaszczeniu i zniesieniu pańszczyzny. Jednak bogacili się ci, którzy posiadali środki na unowocześnienie metod uprawy i hodowli oraz na zatrudnienie pracowników. Tutaj mowa o Królestwie Polskim, gdzie byli oni bardzo tani. Opłacalna stawała się zwłaszcza uprawa roślin przemysłowych, a więc buraków cukrowych i ziemniaków, przerabianych następnie w prywatnych cukrowniach i gorzelniach. I zabór pruski. Spośród gałęzi przemysłu najlepiej rozwijały się przemysł spożywczy, drzewny i meblarski. Ze względu na brak surowców w ograniczonym stopniu mógł rozwijać się przemysł ciężki. W regionie powstawały za to zakłady produkujące narzędzia i maszyny na potrzeby rolnictwa. Występowała silna konkurencja ekonomiczna między Polakami i Niemcami. Największymi zakładami, jeżeli chodzi o te produkujące maszyny na potrzeby rolnictwa, były zakłady Hipolita Cegielskiego w Poznaniu.
Niemcy mieli wyraźną przewagę w handlu, natomiast w przemyśle i rolnictwie pozycja Polaków była bardzo mocna. Ważnym obszarem wydobycia węgla oraz ośrodkiem hutnictwa i przemysłu metalurgicznego był Górny Śląsk, gdzie jednak właścicielami większości zakładów byli Niemcy. W Wielkopolsce prężnie rozwijało się rolnictwo, przeważały tu gospodarstwa należące do ziemian oraz duże gospodarstwa chłopskie. Nie występowało rozdrobnienie ziemi charakterystyczne dla Królestwa Polskiego i Galicji. Nowoczesne metody uprawy i użycie maszyn rolniczych było tutaj bardziej rozpowszechnione niż w innych zaborach. Przyrost plonów następował bardzo szybko. I wreszcie zabór austriacki. Galicja była obszarem rolniczym w większym stopniu niż pozostałe zabory. Przemysł rozwijał się na niewielką skalę, większość ziem należała do chłopów, przy czym przeważały małe gospodarstwa. Wieś była przeludniona, a szanse znalezienia pracy poza nią niewielkie. Powodowało to dużą emigrację, zwłaszcza do USA. Wartość produkcji przemysłowej wciąż była niewielka. W przemyśle przetwórczym najważniejszą rolę odgrywało piwowarstwo, tutaj browary w Żywcu i Okocimiu, i gorzelnictwo. Od lat 90. XIX wieku zaczęły się rozwijać niektóre gałęzie przemysłu wydobywczego, górnictwo naftowe i węgla kamiennego oraz soli, tutaj głównie Wieliczka. W mniejszym stopniu rozwijał się przemysł ciężki. Ruch spółdzielczy. W czasie zaborów Polacy zaczęli zakładać organizacje zapewniające im samopomoc. Najwięcej takich placówek powstawało w Wielkopolsce i na Pomorzu, gdzie w działalność gospodarczą masowo zaangażowali się przedstawiciele szlachty oraz duchowieństwa. Na przełomie XIX i XX wieku w Galicji zaczęły powstawać spółdzielnie oszczędnościowo-pożyczkowe oraz stowarzyszenia, które ułatwiały chłopom zakup towarów czy sprzedaż produktów rolnych. Owe spółdzielnie oszczędnościowo-pożyczkowe ze składek uzyskiwanych od swoich członków udzielały kredytów tym udziałowcom, którzy składali o nie wnioski. Takie przedsięwzięcia umożliwiły polskim rolnikom, rzemieślnikom i handlowcom skuteczną rywalizację z dużo zamożniejszymi i wspieranymi przez rząd oraz banki konkurentami. W Czernichowie pod Krakowem swoją spółdzielnię oszczędnościowo-pożyczkową założył w 1889 roku Franciszek Stefczyk. W 1924 roku po jego śmierci spadkobiercy postanowili nazwać spółkę imieniem pomysłodawcy. Przemiany społeczne na ziemiach polskich. Uwłaszczenie chłopów oraz rozwój przemysłu doprowadziły w drugiej połowie XIX wieku do głębokich przemian społecznych na ziemiach polskich. Znacząco zmieniała się sytuacja szlachty. Po upadku powstań narodowych inicjowanych przez tę grupę, szlachta utraciła dotychczasową pozycję w społeczeństwie. Represje i konfiskata majątków oraz uwłaszczenie chłopów pozbawiły szlachtę większości praw i dochodów. Jej najuboższa część w poszukiwaniu pracy zmuszona była przenieść się do miast, ze szlachty średniej uformowało się zaś ziemiaństwo, a więc właściciele majątków ziemskich.
Wskutek uwłaszczenia powiększała się grupa chłopów posiadających gospodarstwa rolne. Ci, którzy nie mieli własnej ziemi, szukali pracy w szybko rozwijających się ośrodkach przemysłowych. Tworzyli tam wraz z biedniejszymi mieszkańcami miast nową warstwę społeczną, jaką byli robotnicy. Z dawnego stanu mieszczańskiego powstała burżuazja, a więc właściciele fabryk, bankierzy i bogaci kupcy. Zaczęła kształtować się również nowa warstwa społeczna nazywana inteligencją. Zaliczano do niej ludzi dobrze wykształconych, takich jak pisarze, artyści, dziennikarze, nauczyciele, lekarze, inżynierowie oraz prawnicy. W XIX wieku zmieniła się też sytuacja Żydów. Część ludności żydowskiej, głównie z Królestwa Polskiego, uległa asymilacji, czyli dostosowała się do otaczającego ją środowiska społecznego. Żydzi przyjmowali polską kulturę i język, wielu z nich silniej zintegrowało się ze społeczeństwem. W dużych miastach Żydzi zazwyczaj prowadzili sklepy, choć często byli także właścicielami wielkich zakładów przemysłowych. Przeciwko asymilacji opowiadała się część Żydów należąca do ruchu syjonistycznego. Twierdzili oni, że Żydzi jako odrębny naród powinni dbać o zachowanie własnej kultury, języka oraz religii, a także dążyć do utworzenia swojego państwa w Palestynie. I wreszcie przemiany cywilizacyjne na ziemiach polskich. Wiek XIX to okres szybkich zmian cywilizacyjnych, które dotarły także na ziemie polskie. Symbolem tych przemian stała się kolej żelazna. Najwięcej linii kolejowych powstało w zaborze pruskim. Z Poznania podróżowano koleją do Szczecina, Berlina i Wrocławia. Dobrze skomunikowana została także Warszawa. Już w 1848 roku zakończono budowę kolei warszawsko-wiedeńskiej. W latach 60. XIX wieku Warszawa uzyskała połączenie z Berlinem i Petersburgiem, a Kraków z Lwowem. Dzięki kolei nastąpił także rozwój handlu. Na przełomie XIX i XX wieku upowszechniał się tramwaj, najpierw konny, a następnie elektryczny. Pierwszym miastem, w którym wprowadzono tramwaje, był Lwów. W 1910 roku w Krakowie odbył się pierwszy na ziemiach polskich lot samolotem. Postęp cywilizacyjny usprawniał życie w mieście i na wsi. Lampa naftowa wynaleziona przez Ignacego Łukasiewicza pozwalała na oświetlenie domów. Na ulicach miast wykorzystywano natomiast oświetlenie gazowe. Najwcześniej pojawiło się ono w latach 50. XIX wieku w Krakowie, w Warszawie oraz Toruniu. Dziękuję za uwagę.